Zdecydowana większość ludzi na świecie szuka Boga, chociaż jego pojmowanie może być bardzo różne. Świadczy o tym chociażby fakt, że na świecie jest od 4 do 10 tysięcy religii, w zależności od tego, jak je liczyć i w jaki sposób dokonać ich podziału. Czy one wszystkie są równie bliskie prawdy, czy może któraś jest bliżej, któraś dalej? I jak na tle tych tysięcy religii prezentuje się chrześcijaństwo? O tym dzisiaj tak na chłopski rozum. Zapraszam. Na początku przenieśmy się do I wieku na ateński Areopag. Było to miejsce spotkań filozofów, gdzie każdy mógł przyjść i głosić swoje poglądy. Przybył tam również Paweł z Tarsu, pierwotnie faryzeusz, prześladowca Kościoła, a później gorliwy apostoł Jezusa. Posłuchajmy o jego spotkaniu z filozofami, które zostało opisane w Dziejach Apostolskich. Czekając na nich w Atenach, Paweł burzył się wewnętrznie na widok miasta pełnego bożków. Rozprawiał też w synagodze z Żydami i bojącymi się Boga i codziennie na agorze z tymi, których tam spotykał. Niektórzy z filozofów epikurejskich i stoickich rozmawiali z nim. Cóż chce powiedzieć ten nowinkarz? Mówili jedni, a drudzy, zdaje się, że jest zwiastunem nowych bogów, bo głosi Jezusa i zmartwychwstanie. Zabrali go i zaprowadzili na Areopag. Mężowie ateńscy, przemówił Paweł, stanąwszy w środku Areopagu, widzę, że jesteście pod każdym względem bardzo religijni. Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości, jedną po drugiej, znalazłem też ołtarz z napisem Nieznanemu Bogu. Ja wam głoszę to, co czcicie nie znając. On z jednego człowieka wywiódł cały rodzaj ludzki, aby zamieszkiwał całą powierzchnię ziemi. Określił im właściwe czasy i granice zamieszkania, aby szukali Boga, może dotkną Go i znajdą niejako po omacku, bo w rzeczywistości jest On niedaleko od każdego z nas. W Nim bowiem żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Nie biorąc pod uwagę czasów nieświadomości, wzywa Bóg teraz wszędzie i wszystkich ludzi do nawrócenia, dlatego że wyznaczył dzień, kiedy to sprawiedliwie będzie sądzić świat przez człowieka, którego na to przeznaczył, po uwierzytelnieniu go wobec wszystkich przez wskrzeszenie go z martwych. Zauważmy, że Paweł z Tarsu nie występuje tutaj jako filozof, ale jako świadek. To, co człowiek sam może powiedzieć o bogach czy o Bogu, może przypominać właśnie takie błądzenie po omacku, jak to mówił święty Paweł. To wiąże się z opieraniem się na jakichś swoich wyobrażeniach, no a wtedy trudno określić, czyjś pomysł jest lepszy. Niektórzy to porównają do takiego obrazu słonia, że w ciemnym pomieszczeniu jest słoń, do którego wchodzą kolejne osoby. No i jeden człowiek dotknie trąbę i mówi, to jest wąż. Drugi dotknie ucha, mówi, to pewnie płetwa jakiegoś, nie wiem, zwierzaka morskiego. Trzeci dotknie nogi, powie, to jest drzewo. Czwarty dotknie brzucha, powie, to jest skała. Piąty dotknie ciosów słonia, powie, to jakieś, nie wiem, jakieś rogi pewnie wielkiego potwora. Każdy powie coś innego. Każdy powie coś innego na podstawie tego, co sobie sam wymacał i co po prostu dobudowuje do tego swojego wyobrażenia, jakie wyobrażenia na tym tworzy.
I objawienie, chrześcijaństwo, które właśnie opiera się na objawieniu, można porównać nie do obmacywania słonia, a do zapalenia światła. To człowiek nie przez własną pomysłowość, jaki to on będzie właśnie mądry, opisuje, jaki ten słoń jest, ale po prostu go widzi, bo zostało mu to objawione. Tak więc nie tyle my sami odkrywamy Boga, ale to On wyciąga do nas rękę i On nas prowadzi. On nam mówi coś o sobie, objawia nam siebie. I Słowo Boże mówi nam, że nie ma w żadnym innym zbawienia, tylko w Jezusie. Tak przemawia święty Piotr w swojej pierwszej mowie opisanej w Dziejach Apostolskich. No ale możemy zadać pytanie, co jeśli ktoś już ma swoją inną wiarę, nie opartą na tym objawieniu. Może porównajmy to do lekarza i do znachora. Wyobraźmy sobie, że w pewnej wiosce ludzie z pokolenia na pokolenie leczą się u znachorów, no i z różnym rezultatem. No, komuś to pomogło w jakiejś drobnej sprawie, komuś nie zaszkodziło ani nie pomogło, a jeszcze inny po takiej wizycie u znachora czuł się jeszcze gorzej albo wręcz zmarł z powodu tych praktyk paramedycznych. No ale medycyna idzie z czasem do przodu i pojawia się prawdziwy lekarz w wiosce i oferuje rzetelne leczenie. No ale ludzie trzymają się dalej tych swoich tradycyjnych metod u tego znachora. No i podobnie jest właśnie z religiami, że również może być ta jedna, która jest objawiona, jest w pewien sposób też przebadana, wiarygodna i są też inne, które no właśnie są jak takie znachorstwo, że może pomoże, może nie zaszkodzi, a może właśnie okazać się tragiczne w skutkach. Dlaczego akurat chrześcijaństwo mielibyśmy uznać za tą religię objawioną, taką bardziej wiarygodną jak medycyna, a nie jak znachorstwo? Ważne, żeby tutaj zobaczyć, co uwierzytelnia dany pogląd religijny. Zauważmy, że święty Paweł tutaj mówiąc o Jezusie i o zmartwychwstaniu, w ogóle przekonując tych swoich rozmówców, wskazuje, że Bóg wyznaczył pewnego człowieka, Jezusa, którego uwierzytelnił przez wskrzeszenie go z martwych. Czyli powołuje się na pewien konkretny cud, konkretne nadprzyrodzone wydarzenie, które uwierzytelniało Jezusa. Więc objawienie no z natury dotyczy czegoś, co jest ponad naukowym i takim racjonalnym tylko poznaniem świata, ale jednocześnie nie może być rozbieżne z tym naukowym poznaniem świata. Chrześcijaństwo ma w swojej teologii taką gałąź, która się nazywa teologia fundamentalna, dawniej apologetyka. Teologia fundamentalna zajmuje się takim uzasadnianiem wiary, wykazywaniem tego, że ona nie jest sprzeczna z rozumem. Patrzyłem też kiedyś z ciekawości, czy inne religie mają też coś podobnego jak chrześcijańska teologia fundamentalna. I niektóre mają, ale w dużo mniej rozwiniętej formie. Czasami odnoszą się do uniwersalnych takich argumentów za istnieniem Boga w ogóle, na przykład argument Kalam, który funkcjonuje w islamie, ale już mają dużo słabsze uzasadnienia swoich własnych objawień. Oczywiście jeśli mają, to zapraszam do dyskusji, jak najbardziej w strefie ponad religiami jest na to miejsce i do tego zapraszam.
Tutaj może pojawić się pytanie, czy któraś religia ma monopol na prawdę. Otóż nie jest to monopol, bo każda religia może być bliżej lub dalej tej prawdy. Na przykład zakładając, że chrześcijaństwo jest religią prawdziwą, czyli opartą na prawdziwym objawieniu, no to bliżej tej prawdy będą religie monoteistyczne, które też uznają jedynego Boga, a trochę dalej będą te, które są politeistyczne i na przykład uznają wielu bogów przedstawianych na wzór człowieka. Poza tym każda religia może mieć także dużo mądrości takiej ogólnoludzkiej, na przykład odnośnie funkcjonowania ciała człowieka, czy ogólnie jakiegoś dobrostanu psychicznego. Jednak pomimo, że każda może mieć jakieś ziarna prawdy, to nie każda religia jest objawiona i nie każda też prowadzi do zbawienia. Wyjątkowość chrześcijaństwa nie polega na jakimś genialnym pomyśle założycieli, ale na wiarygodnym objawieniu. O tym więcej będzie w strefie sceptyka, temu jest poświęcona w ogóle ta część kanału. Zapraszam także do obejrzenia cyklu szkoleń ewangelizacyjno-apologetycznych dostępnych na mojej stronce i są tam właśnie poruszane, omawiane dość precyzyjnie całe grupy argumentów, takie jak te ze stworzenia świata, z proroctw, argument także z Całunu Turyńskiego, a także różne opisane są cuda, zwłaszcza cuda eucharystyczne i temat życia po śmierci, które wszystkie zbieżnie wskazują na prawdziwość chrześcijaństwa. Omawiane. Podsumowując, Bóg chce dać się poznać każdemu. Jest, jak to mówił święty Paweł, niedaleko od każdego z nas. W nim bowiem żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Niezależnie od tego, czy ktoś wyznaje tą religię objawioną, czy nie. Ale jednocześnie nie musimy już błądzić po omacku, bo Bóg sam nam coś o sobie mówi, coś pokazuje. Nie musimy trzymać się swoich własnych wyobrażeń, ale możemy uchwycić się wiarygodnego objawienia, które Bóg sam nam daje. Najwyraźniej objawił się przez swojego Syna, Jezusa, i nie ma w żadnym innym zbawienia, tylko właśnie w Jezusie. I wyznawca innej religii oczywiście może być zbawiony, ale jeśli będzie zbawiony, to właśnie przez Jezusa, przez Jego dzieło zbawcze, które obejmuje każdego człowieka, wszystkich kultur, religii i nie ma w żadnym innym zbawienia. Dlatego zapraszam, żeby nad tym objawieniem chrześcijańskim się pochylić i uchwycić się tej ręki, którą Bóg sam do nas wyciąga.